Dzień dobry, dzień dobry. Witam się już z Wami w kolejnym vlogmasie, vlogmasie numer dwa. I co? Jakie plany na dzisiejszy dzień? Dzisiaj jedziemy do Warszawy. Jedziemy do najbardziej świątecznego sklepu chyba w Polsce, czyli do Flory Point. Ja od kilku lat już marzyłam tam pojechać, no ale z domu miałam dość daleko, bo ponad cztery godziny drogi. A tutaj z Lublina mamy godzinę czterdzieści pięć pociągiem, więc jedziemy ze znajomymi ze studiów właśnie do Warszawy. Zobaczmy tą Florę, potem chcemy jeszcze pójść tam na Stary Rynek na jarmarki. Co prawda wiem, że światełka się jeszcze nie świecą, bo oficjalne chyba otwarcie będzie tam szóstego siódmego grudnia, ale to nic, nam najbardziej i tak zależy na Florze, więc przeżyjecie ten dzień świąteczny, mocno świąteczny dzień ze mną. Ale postanowiłam, że jeszcze tutaj przed tym całym wyjazdem się do Was odezwę, żeby otworzyć kolejne okienka kalendarza adwentowego. No i tak, ten filmik, ten vlogmas wlatuje czwartego grudnia. My już pierwsze okienko otworzyliśmy, dlatego dzisiaj otworzymy drugie, trzecie i czwarte. I tak właśnie będziemy mniej więcej robić, żeby cały kalendarz jakoś wspólnie otworzyć. Więc co? Zaczynamy od okienka numer dwa. Nawilżający kremik do rąk. Bardzo fajne, będzie fajne do torebki. Przesłodki. W okienku numer trzy. Uwaga, uwaga. Szampon do włosów, wzmacniający. Też taki mini, chyba wszystkie takie rzeczy będą malutkie. To akurat będę mieć na podróże. Ostatnie okienko na dziś, czyli okienko czwarte. Mamy tutaj balsam do demakijażu. O takim czymś jeszcze nie słyszałam. O balsamie, ale też jest taki różowiutki. Będę mieć pełno produktów teraz do testowania, więc, więc fajnie. Lubię takie małe opakowania właśnie na jakieś wyjazdy, bo nie trzeba nic przelewać, tylko wszystko już jest gotowe, nie zajmuje miejsca. No ale już nieważne, bo już mam czterdzieści minut do M P K, więc idę szybko robić śniadanko. Będzie to szakszuka, więc co? Idziemy do kuchni. Ja uwielbiam szakszukę, bo jest mega szybka i sycąca, więc na oliwie podsmażam cebulkę z papryką, potem wlewam pasetę pomidorową, doprawiam do tego jajka, przykrywam i gotowe. Pyszka. Kocham, chyba moje ulubione śniadanie na słono.
No, dotarłam na dworzec. Na szczęście nie ma opóźnienia na razie pociągu. Odpukam to, ale wydaje mi się, że jak do tej pory nie ma, to już nie będzie, bo on jedzie z Rzeszowa. No i co? Mega, mega się cieszę, że jedziemy do tej Warszawy. W ogóle nie pokazywałam już Wam nawet, jak robię tę szakszukę, bo przypomniało mi się, że ym, ja nagrywałam taki jeden z pierwszych filmików, moje ulubione śniadania na słono, czy coś takiego. I tam stricte po kolei pokazywałam Wam, jak zrobić tę szakszukę, więc żeby się już nie powtarzać, zostawię Wam link do tego filmiku. Ym, a co? Ja teraz idę, idę na dworzec, zaraz się spotkam ze znajomymi i jedziemy. Przygody, czas start. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale czytałam ostatnio, że dworzec w Lublinie dostał jakąś e, ogólnoświatową nagrodę najładniejszego dworca, jakiegoś tak najbardziej architektonicznie zrobionego, że jest dużo zieleni w ogóle. No pięknie wygląda. Mówiłam wam, że jak w Dubaju czy Singapurze. No i proszę, z takiego, z takiego dworca się wożę. <laughs> Co prawda to jest autobusowy, ale bardzo bliziutko, bo tu jest autobusowy, a tutaj jest kolejowy, więc mogę powiedzieć, że jeżdżę z najładniejszego dworca na świecie. <laughs> Ledwo zdążyliśmy.
Ale udało się, finalnie.
Tak, mieliśmy pół godziny niby do pociągu, a się, myśleliśmy, że to tramwaj, a się okazało, że to pociąg. Ale trafiliśmy, jesteśmy na peronie siódmym, numer siedem.
Czekamy jeszcze osiem minut plus opóźnienie.
Tak. I jedziemy, uwaga, gdzie jedziemy? Do Flory Point.
Flora Point.
Kochani, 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 dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Witamy we vlogu kochanej Oliwki, najlepszej vlogerki pod słońcem.
Słuchajcie, zrobiłam placuszki z e-booka Lunchbox by FoodVia, jabłkowe.
Polecamy.
Test smaku. Proszę bardzo.
A ja żuję gumę, ale dobrze. O, mam tak ten.
No, bardzo dobre.
Czekaj. To nie jest takie proste.
To nie dlatego, że jestem głodna. Naprawdę bardzo dobre. Ej, smaczne.
Mmm, ej, zajebiste.
Jesteśmy!
Jesteśmy na miejscu, dojechaliśmy pociągiem.
Tak, jest piękny samochodzik i patrzcie w ogóle, jaka jest kolejka, ale kupiliśmy bilety przez internet, więc tak, więc wejdziemy szybciutko.
Jesteśmy cwani.
trzydzieści złotych się płaci, ale odliczają przy kasie, więc...
Kupimy coś fajnego.
Ej, to się rusza. <laughs> Dobra. Jeszcze coś zaraz zepsujemy. Na tym się skończy.
I co, jak pierwsze wrażenia, kochani?
Bardzo pięknie.
No, słodko.
Polecam.
To jest jakaś ta mroźna kraina.
O, bardzo ci pasuje płaszczyk do tej kolorystyki.
O, dziękuję.
Wtapia się idealnie.
Zaraz zrobimy zdjęcia.
Tak.
Ale to wszystko dopiero przed nami.
No właśnie.
Idziemy!
<laughs>
<laughs> Może kupujemy tylko tysiąc siedemset złotych.
Jestem za.
Tylko tysiąc siedemset?
Bo oni nawet to tak zrobili. Nie no, do przeżycia. siedemnaście tysięcy, co ty gadasz?
A, widzisz, ja mam problemy ze wzrokiem.
Tak myślę, tysiąc siedemset.
A to kupię, jak mi dasz pieniążki, to kupię.
Kupisz nam? siedemnaście tysięcy tylko.
No, uroczo. <laughs> Śliczne.
<laughs> Pasuje ci.
Ale taki bardziej tandetny niż ten lidlowy.
No, nasz z Lidla lepszy.
Tak, ale mięciusi.
No i wiecie co, nie ma co tutaj przepłacać, tak, z Lidla też jest w porządku.
No, dokładnie. Za dwadzieścia pięć złotych.
Za dwadzieścia pięć złotych.
Ładnie czerwono. Bo ta lodowa kraina była fajna, ale tak.
To ma więcej życia w sobie, więcej kolorów.
Tu jest, tu jest taki vibik. W ogóle jakie bombki!
Ja jestem...
Krasnale! O, tutaj będzie ci pasować do szaliczka.
Ja jestem objawiona.
No, perfekto. Widzicie, jaki piękny dziadek.
Lecimy, kochani, od stóp do głów.
Ej, dobra. Ala, patrz to. Widzisz te laski?
O mój Boże.
Ty musisz mieć przy nich zdjęcie, słuchaj. To są... To jest... To jest coś dla ciebie.
Przepiękne.
Tak. Ale tutaj ta, patrz, jak tam jest cukierkowo w ogóle. Mega.
Na to, słuchajcie, czekałam najbardziej.
Kochani, kolejna piosenka.
O kurde, tak.
To jest bardziej z basem, widzę tutaj. Dobry beat.
Ja nie wiem, czy to znam.
Ja też chyba nie znam. No to widzicie, nowych rzeczy się nauczymy. Tutaj się Oliwka i Piotrek bardzo dobrze czują.
Tak, my chodzimy na tańce ludowe, słuchajcie, więc my umiemy tańczyć.
Tak, więc my umiemy. Ale nie pokażemy. Czy poka- nie.
No jak to?
Nie dzisiaj, nie dzisiaj.
Ja bym chciała zobaczyć.
To już później, pr- prywatnie.
<laughs> Za kulisami, za kulisami.
Hooked on a feeling. I'm high on believing that you're in
Nie, no oni czują ten vibe, zdecydowanie.
Na to czekałam, na co czekałam cały rok.
Czekaliśmy na to całe studia dotychczas, dwa miesiące.
Tak, tak.
O, mam dobry spot na nagranie. No powiem wam, że zaraz kończę dwadzieścia lat, ale uwielbiam takie miejsca. Bo dzieckiem jest się całe życie, pamiętajcie.
If I can for sure, Oho, ho.
Masz tu coś, kochany.
Let it snow, let it snow, let it snow. Jest jeszcze jakaś strefa disco tutaj.
Kochani, dotarliśmy właśnie do mojej ukochanej strefy, strefy glamour. <laughs>
Tak, strefa dla takie buty. Widzę w nich ale.
Tak, jakby, kochani, znając mnie, sto procent.
W ogóle ten renifer. No, kocham. Ogólnie nie jest bardzo to mój vibe akurat, jeśli chodzi o święta, ale tak czy tak, mega.
Jest tu jakieś rozwiązanie, dla każdego coś się znajdzie.
Tak. Mega, mega fajne. W ogóle patrzcie, jaka tu jest piękna toaleta w tej Florze. No wow, wow, wow. Tylko kolejki duże. My się już zbieramy, więc idę do klasy, bo czekają na mnie w kolejce, więc lecę. Ale pięknie, pięknie tutaj. Słuchajcie, tutaj jest za trzydzieści złotych bilet i oddają, więc to, co kupiliśmy.
Tutaj mamy darmowe, powiedzmy darmowe, darmowe zakupy.
Darmowe, dla nas już darmowe.
Dla nas już darmowe.
Tak, ja wzięłam taką dużą kokardę za dwanaście złotych i choinkę za osiemnaście.
Ja wzięłam choineczkę i taką tutaj bombeczkę, śnieżynkę.
Tak, piękna.
Ja wziąłem misia ze słodyczami i bombeczkę. Piękna bombeczka.
No, powiem wam, że bardzo dobrze spędzony czas.
<laughs> Piękna, piękna. Tak, super było. W ogóle już jest po piętnastej. Już jest prawie piętnasta, więc mega.
No, bardzo szybko leci.
Będzie, mam plan, żeby to dać na choinkę. Tutaj Chrisu mi pisał, że będzie na palmę w domu, więc zobaczymy, jak <laughs> wyjdzie.
Jest genialny, naprawdę, mój idol.
Jechaliśmy już z Flory y, jednym autobusem do centrum.
W życiu nie wyjdzie, to będę grała w Warszawie na gitarze, tutaj, pod Pałacem Kultury i Nauki.
O, to, to jest plan.
No, ja naprawdę, to ja tak zrobię.
Teraz idziemy na stary rynek, na stare miasto i, i co?
Oj.
I idziemy coś zjeść przede wszystkim. Potem jarmarki, co prawda, co prawda, tak.
Ale jest ślicznie, kochani, jest pięknie.
Jest pięknie.
Warszawka nie rozczarowała.
<laughs> Co prawda jeszcze nie ma tych światełek, tak jak wam mówiłam. No nie świeci się choinka, ale to nic. Są i tak jarmarki, więc będziemy, pójdziemy zobaczyć co i jak. Potem jeszcze się spotkamy ze znajomym Ali, który mieszka, słuchajcie, w Warszawce, więc nowe znajomości od razu.
Tak, w Warszawce.
Nie wiem, czy mi łapie? Łapie. Więc co? Mamy. Witaj stolico po raz kolejny. <laughs> Co się wydarzyło?
Musimy iść tam, w stronę Novotelu.
Czyli tam jest zero siedem.
Tak.
No way, to jest niemożliwe.
Znowu w złą stronę.
<laughs> Boże, kocham tą orientację terenową, to jest coś wspaniałego.
<laughs> Ale to nic, to nic, trafimy.
Jakby, kochani, trafiliśmy do Flory Pointa, więc teraz też trafimy na
Flory.
To jest, to jest ta czwórka, co nie?
Stare Miasto.
Tak.
Czwórka.
To mamy dziesięć minut. Idziemy, idziemy.
Idziemy, zdążymy.
Idziemy przedszkole, idziemy.
<laughs> Update sytuacji, doszliśmy.
Daliśmy radę, daliśmy radę.
Mamy za osiem minut. Więc perfekto.
Po prostu niestety nie siedzimy na przystanku ocieplonym, ale też jest dobrze.
Ale tak, i jest dezynfekcja rąk. Sprawdziłam, to jest dezynfekcja. <laughs> Ale bardzo ładnie pachnie.
O, Piotrek tańczy na róże, <laughs> Piotrek tańczy na róże.
Ja nie.
Przyszliśmy do jakiejś restauracji yy, kina.
Cinema Paradise.
Cinema Paradise. Tutaj mamy na pół sałatkę z burakiem i dynią. I kurczaczka, proszę.
Z frytami i z sosikiem.
Z bakłażanem. A ty co masz, Piotr?
Ja mam gnocchi z kurczakiem w sosie truflowym i z warzywkami.
Wygląda bardzo smakowicie.
Tak, więc zajadamy. Słuchajcie, zobaczyłam z odległości światełka.
I nas to przyciągnęło.
Tak, musieliśmy tutaj przyjść. No patrzcie, jak tutaj jest magicznie. Tu jest w ogóle konik z saniami.
No, jest klimacik. Jest klimacik.
Będą, będą zaraz fotki. A jedzonko było przepyszne.
Jedzonko było dziesięć na dziesięć.
Bardzo dobre.
No, pyszne.
Naprawdę przepyszne. I polecamy każdemu tę restaurację. Jak jesteście w Warszawce, koniecznie odwiedźcie.
<laughs> Jaka, jaka reklama. Post niesponsorowany.
Niesponsorowana.
Ale, ale jak tam ładnie w ogóle. Super. Jesteśmy!
Udało nam się dotrzeć na jarmark warszawski.
Tak. Udało się. Wesołych świąt. Idziemy, idziemy dalej.
Tutaj pani vlogerka robi...
Dobrze. Tak, to ja. Robię relacje.
Tak, wszystko na bieżąco.
Relacje robię. Tak. Ale w ogóle powiem wam, że są już te wszystkie tam dekoracje, nie zaświecone, ale są. I będzie bardzo kolorowo, a ja nie lubię kolorowych dekoracji. Więc jedynie żałuję, że choinka się nie świeci.
No, takie stonowane jest coraz lepsze.
Ale to tyle. No. Ale są jarmarki, była flora, więc wszystko jest. I mamy zdjęcie przy złotych saniach. <laughs> Zrobione przez Piotra.
Ja jestem fotografem najlepszym na świecie.
Przy koszu.
Dziękuję.
Wyglądasz bardzo fancy w tym świetle.
Piękne ujęcie przy koszu.
Dziękuję bardzo.
Jak prawdziwy celebryta. Ty tak samo.
Superancko.
O, dziękuję, dziękuję.
To
Dobra, leci.
Co ty kupiłeś?
oscypeczki. Mamy sobie dwa oscypki z żurawiną. Jeden dla mnie, albo i dwa.
A, a drugi dla mnie. <laughs> Dla mnie.
Ja tego nie powiedziałem.
Ale ja powiedziałam.
Tutaj już kolejka pogrzane wino, grzańca.
Tak, trzeba spróbować. Dziękuję.
Proszę.
Tak,
<laughs>
Ja wyglądam świątecznie, kochani.
jarmarka. Tak, słuchajcie, zestaw na jarmarkach.
Myślę, że tak.
Łoscypek z żurawiną i grzane wino.
I, i grzaniec.
Za ile w ogóle był grzaniec?
To jest po prostu must have. E, grzane wino, kochani, dwadzieścia pięć złotych, a łoscypek z żurawiną dziewięć.
Łomatko. Polskie, polskie ceny.
Polecam, polecam. Jeszcze nie próbowałam, ale polecam. Dobra, test na żywo, test na żywo.
Smaku.
Dobra. Chodź tu.
Witam, zgubiłem się.
Dobry łoscypek?
No. Bardzo dobry łoscypek. Idealny łoscypek. Idealna słodycz żurawiny. Mm, wyważone smaki. Bardzo, naprawdę bardzo dobra ocena ode mnie tutaj leci.
Kocham twoje testy.
Mm.
Świątecznie mocno, proszę, za nami jak z takiego Grincha.
Ej, ale oparami. Opary mi już weszły tak przez mocno.
Pokaż, po powącham. O, ale mocny.
Intensywne, no.
No.
Strasznie mocne. Idziemy do...
Jesteśmy w Złotych Tarasach, moich ulubionych.
Tak, bo nie zdążymy pójść do Twinkle Candle, słuchajcie.
Teraz już, teraz już to...
Był na naszej, na naszym planie pójść do Twinkle Candle, zobaczyć e, te dekoracje nowe, ale no nic, może się jeszcze uda.
Ale no każdy miał.
Może...
Tak, za tydzień i wracamy. Zapraszamy na recenzję McDonalda. Nie jest mój, ale darmowy najlepszy, pamiętajcie.
Proszę bardzo.
Dobra, recenzujemy fryteczki.
Uwaga.
Zdrówko. Dobre, bo jeszcze ciepłe.
Mm, wyczuwam tu.
Za całe dziewięć dziewięćdziesiąt, tak?
Mm. Tak, za całe dziewięć dziewięć.
To całe dziewięć dziewięćdziesiąt.
Wyczułam, e, wyczuwam tu lekką nutę ziemniaka.
Ale lepsze były w tym Cinema, tak, Paradise.
Cinema Paradise.
Doprawionego mm, solą, prawda?
I co ty masz tu jeszcze?
Egzotyczną przyprawą, a to pozostanie tajemnicą dla ciebie.
Proszę, proszę.
Ale nie no, odkrywamy. <gasps> Czy wy to widzicie, widzowie?
Ale sałata dorodna.
Czy wy to widzicie?
Wow.
Co za wielki kawałek kurczaka. Naprawdę. Mm.
No way, no way, widzowie.
Słuchajcie, koniec naszej podróży. Jak było?
Po prostu to była najlepsza podróż przez ostatnie dwa tygodnie, bo dwa tygodnie temu <laughs> byłam w Warszawie. Ale było super, naprawdę.
No tak, kończymy. Wszystko, wszystko się udało, oprócz Twinkle, ale to wrócimy jeszcze. Wrócimy.
Tak, bo y, moi znajomi poznali mojego znajomego nowego, grono znajomych się rozszerzyło, więc było warto.
Warszawa. Warszawa part dwa jeszcze przed nami.
Tak, to była tylko zapowiedź, to była tylko zapowiedź.
Tak, dokładnie. To jest dopiero pierwsza część. Ale, ale co, super było.
Bardzo fajnie.
Tak.
Dziękuję wam bardzo, moi kochani.
Vlogmas numer dwa.
Ko- dobiegł końca i my widzimy się w vlogmasie numer trzy. Pa!
A.